Hej, witam Was serdecznie. E, Dzisiaj zapraszam do haulu z Action. E, W Action tym razem kupiłam trochę rzeczy, natomiast tutaj mam, wiecie, to taki miks. E, Takich trochę rzeczy takich gospodarczych, trochę chemii, e, trochę tam dla dzieci, jakieś takie przybory szkolne e, i kilka kosmetyków. I więc teraz tak, zacznę może od tych kosmetyków, więc tutaj mam ten Wonder Balm, tylko tym razem kupiłam zielony Skin Lips Nails. Tam było, wcześniej kupiłam różowy, teraz kupiłam zielony. Cena to jest dziewięćdziesiąt osiem, osiem, dziewięćdziesiąt osiem eurocentów i tam były różne rodzaje. Tam jeszcze pojawiły się jakieś inne kolory, bardzo dużo było tych kremów w ogóle na półce tym razem, więc to może wprowadzić do stałej oferty, albo jakaś dostawa była. No tak czy siak te kremy są bardzo dobre, ja używam do rąk, one są takie po prostu tłuściejsze, ale to też można użyć, wiecie, do stóp, na łokcie, do ust i tak dalej, więc to polecam serdecznie, bardzo dobry skład. Więc to jest jedna rzecz, taka już sprawdzona. Z nowości pojawiło się z tej firmy Max and More e, kredka do brwi. Ja to kupiłam do blondu, bo kupiłam to dla mamy. To było za siedemdziesiąt pięć eurocentów, bo ona jest taką, wiecie co, jasną blondynką. E, więc tam była taka jeszcze brązowa. E, patrzyłam na nią, natomiast ona była dla mnie za taka, trochę za bardzo rudawa może, więc taka kredka do blondu. Ona tak ma bardzo ładny kolor, więc taka kredka. I z rzeczy kosmetycznych to jeszcze pasta do zębów Signal Cool Spearmint. I to było za sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. Nie, to była chyba na jakiejś promocji w ogóle. Więc tak, te rzeczy do domu. Więc kupiłam do y, tego, no do łazienki nowy kosz. Oj, kurzy się. To było za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w szarym kolorze. Były takie jeszcze chyba, nie wiem, chyba kremowe mi się wydaje, więc taki mam tutaj właśnie kosz na, na śmieci. Do tego kupiłam taką szczotkę właśnie toaletową, natomiast ona jest taka lekkim, takim taka chropowana lekko, no troszeczkę się różni od tego koszu, natomiast od tego kosza, natomiast wiecie co, to będzie tak w style, więc tak nie będzie mocno widać. Szczotka była za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, więc też bardzo niska cena według mnie. I były jeszcze takie bardzo fajne, e, szare e, i kremowe z takim bambusem, ale nie byłam pewna tego koloru. Nie, nie były szare, były kremowe i czarne. Gdyby było szare z tym bambusem, to bym wzięła ten szary kolor, natomiast ten czarny i tak ten krem nie bardzo mi pasował, ale fajne było to z tym bambusem, więc tam to też ładnie się prezentowało. Tu kupiłam taką, wiecie co, matę, mm, no taką matę pod y, wykładzinę, czy tam wiecie, pod jakiś dywanik, żeby się po prostu nie ślizgało. Bardzo niska cena, bo to tylko euro czterdzieści osiem, a normalnie wiecie co, w jakimś takim w Resmanie coś dawałam po pięć euro, więc też bardzo niska cena. Z takich rzeczy, czy jeszcze takich organizacji, taki organizer do patyczko, patyczków takich, wiecie, kosmetycznych za euro trzydzieści cztery. Jeszcze nie wiem, czy to postawię w pokoju przy tam, gdzie mam kosmetyki, gdzie się maluję, czy w łazience, no zobaczymy. Tak czy siak bardzo ładnie wygląda, właśnie taki bambus na górze. I tam były tam jeszcze jakieś waciki, takie coś, tak dalej, więc tego było sporo na półce. Dalej mam tutaj, moi drodzy, No, dwa, aha, tak, z takich rzeczy jeszcze takich e, do dekoracyjnych to wziąłem takie podkładki dwie. E, To było za euro, to ma takie z tyłu, e, takie trzy właśnie też, żeby się trzymała, bo nie, nie tego, nie niszczyło powierzchni. E, no to jest chyba z mango, mi się wydaje. Tak, to jest zrobione z drewna mango chyba, no nie, nie jestem pewna. Natomiast wiecie co? E, tak, mango holz, czyli właśnie z tego. I powiem Wam, że no to się ładnie prezentuje. Nie wiem, czy to właśnie chyba do kuchni to użyję, pod jakąś oliwę, przyprawę, czy bardzo mi się spodobało, więc wzięłam takie dwie sztuki. E, dalej mamy e, dla dzieci, więc tak, takie artykuły szkolne trochę bym powiedziała, więc tak, piórnik za dwa euro. Były różne kolory, to są takie, wiecie, dwie przegródki, bardzo niska cena mi się wydaje, więc jak najbardziej e, można tam zajrzeć i kupić takie piórniki do szkoły. Bardzo, bardzo w ogóle niskich cenach były różne rzeczy, jakieś tam kredki i tak dalej. Tutaj właśnie mam takie jeszcze flamastry, tutaj dla dwójki młodszych, takie dwa pakowania flamastrów, to było za osiemdziesiąt dziewięć eurocentów jedna sztuka, no mówię, też również bardzo niska cena i one są tutaj, że one są e, e, chudsze i grubsze z drugiej strony, więc e, no fajna sprawa. Na pewno kupię tego jeszcze więcej, bo ja powoli zbieram prezenty właśnie na święta dla dzieci, więc tym razem też coś zakupię na pewno. Tak wiecie co, gospodarstwo, taka chemia. A nie, wiecie co, tutaj jeszcze mam kosmetyczkę. To jest niby Cosmopolitan, to było za euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja to kupiłam, wiecie co, głównie z myślą właśnie o lotach, bo ona jest taka płaska, fajna. Bo ja mam takie bardzo takie szerokie, chciałam coś płaskiego, dwa euro, też niska cena, tam też jakiś chyba inny kolor mi się wydaje. I wzięłam sobie jeszcze bieliznę, tu taki dwupak majtki bezszwowe za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz tak, te też takie gospodarcze do, mm, takie chemiczne bardziej, więc tu widziałam super scrubi, ta taka gąbka, no niby to jest ta podróba tej chyba y, mami coś tam, kojarzycie na pewno, tylko tamte są po cztery euro, to było po sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. Ja tu kupiłam, wiecie, z myślą o piekarniku, zobaczymy, czy to da, da radę, czy tam, wiecie, zobaczymy, czy w ogóle nie porysuję tego piekarnika, no nie wiem. Ale jest napisane, że można używać tego, wiecie, do kuchni, do łazienki i na zewnątrz, więc bardzo niska cena, sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. Dalej tutaj wzięłam takie ściereczki do kuchni, pięć sztuk. Wiecie co, one chyba też kosztowały, nie wiem, koło, koło euro mi się wydaje te ściereczki. No takie kupuje się, wiecie, standardowo w Lidlu czy tam w Aldim, kupiłam teraz tu, bo tu były w ogóle ładniejsze kolory, taki turkusowy i tak dalej. Gąbki do y, czyszczenia. Takie dwie, osiemdziesiąt dziewięć eurocentów. Wiecie co, one po prostu na dłużej starczają y, ten, ten rodzaj gąbki, więc tutaj wzięłam jedno opakowanie i na próbę wzięłam też za osiemdziesiąt dziewięć eurocentów, natomiast w takim formie kwiatka, różne kolorowe, no i cztery sztuki. Z chemii jeszcze wzięłam mój ulubiony płyn do prania, on wiecie co, chyba dwa trzydzieści kosztował. To jest tymianek i kolendra. Elwinos, nie gryź, bo tu wiecie co, z Elwinem nagrywam i on tutaj podgryza mi wszystko. Bardzo fajny żel, ja wcześniej miałam bardzo ładny taki świeży zapach, to polecam serdecznie.
I tutaj mam jeden płyn do płukania Fermel. Był na, tam na promocji, też ma fajny zapach, to było za euro czterdzieści pięć. Były inne zapachy, ale ten jest taki fajny, świeży właśnie. I więc tak, wiecie co, za zakupy ja nie wiem ile wydałam, chyba tam około dwudziestu sześciu euro, tak, no może trochę więcej, nie, a tak czy siak, wiecie co, no bardzo, bardzo tanie są te rzeczy w tym Action, tam się naprawdę opłaca pojechać i kupić, czy to wiecie, czy właśnie tą chemię, czy tam em, jakieś takie rzeczy właśnie, jakieś takie, no nie wiem, mm, garki, patelnie i tak dalej, bo tego tam było mnóstwo. Więc ja naj-, jak najbardziej, jak już kiedyś mówiłam, będę tam regularnie zajeżdża, bo naprawdę warto, jest, są tam niskie ceny. No z jakością jest różnie, bo na przykład em, te płyny są fajne, bo są sprawdzone, ale wiecie, coś mam z Action, nie jestem zadowolona teraz. E, wiecie co, zapomniałam, jedna rzecz jakaś taka chemiczna, tak byłam średnio zadowolona, ale ogólnie te płyny takie w takim sprayu, czy te zielone, czy te niebieskie są również bardzo dobre, to również serdecznie polecam. No, jak mi się przypomni, to wam powiem następnym razem, co mi tam się nie sprawdziło. No dobrze, moi drodzy, to będzie wszystko z tych dzisiejszych zakupów. E, dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się już następnym razem. Pa!